Syntezator wyposażony jest w szereg narzędzi, które umożliwiają modulowanie dźwięków w sposób niedostępny dla instrumentów klasycznych. Oscylator niskoczęstotliwościowy, Low Frequency Oscillator, czyli L F O. Jak wiemy, ludzki słuch jest bardzo ograniczony, jeśli chodzi o percepcję. Słyszymy tylko wycinek rzeczywistości i może to dobrze, bo gdybyśmy słyszeli tyle, ile na przykład koty, to nasz świat wyglądałby zupełnie inaczej i zupełnie inaczej byśmy się w nim zachowywali. Z drugiej strony, co by się stało, gdyby koty miały przeciwstawne kciuki i mogły grać na syntezatorach? Myślę, że byłoby to dużym zagrożeniem dla obecnie funkcjonujących artystów. Dziś mowa o kotach. Nie, dziś mowa o oscylatorze niskoczęstotliwościowym. Pierwszy oscylator jest ustawiony na falę trójkątną. Drugi oscylator jest ustawiony na falę piłokształtną. Mniej więcej są, w mikserze jest to wszystko podzielone pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt procent. I chciałbym teraz pokazać Wam, jak można wykorzystać L F O, czyli oscylator niskoczęstotliwościowy, do tego, żeby ten dźwięk, który wydobywamy, mógł być zmieniany. Przenosimy się na pulpit, na tę część pulpitu, na której mamy L F O. Zobaczcie, tutaj po lewej stronie nad klawiaturą mamy dwie sekcje L F O, L F O jeden i L F O dwa. Każda sekcja ma dwa pokrętła i sześć takich, poniżej mamy sześć razy dwa, czyli dwanaście klawiszy, takiej matrycy do routingu, do, do tego, żeby pewne, tak jak w łącznicy telefonicznej, pewne impulsy kierować z punktu A do punktu B. O tym zaraz powiem, natomiast na razie skupmy się na tym, czym tak naprawdę L F O jest. Jest to oscylator, czyli źródło dźwięku, ale w odróżnieniu od zwykłego oscylatora, który słyszymy, oscylatora niskoczęstotliwościowego nie słyszymy. To jest oscylator, który generuje dźwięki o tak niskiej częstotliwości, że ludzkie ucho nie jest w stanie tego wysłyszeć. Natomiast fale, które Przenikają przestrzeń generowane przez L F O, mają wpływ na to, co się dzieje w tej przestrzeni, w której również znajdują się zjawiska przez nas słyszane. Troszkę to brzmi zawile, natomiast sięgnijmy do metafory. Jeśli widzielibyśmy surfera na powierzchni oceanu, to oscylatorem niskoczęstotliwościowym, który powodowałby, że on się zachowuje tak, jak się zachowuje i my to widzimy, są wszystkie prądy morskie, prądy oceaniczne, które są pod spodem, których my nie widzimy, których nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Natomiast widzimy, co one robią z powierzchnią oceanu. Spójrzcie, na przykład mamy tutaj taki, taki klawisz pitch. Pitch, czyli strój. Czyli jeżeli podepniemy pod oscylator niskoczęstotliwościowy wysokość dźwięku, to coś z tą wysokością powinno się dziać. Coś, co jest regulowane przez amount, czyli ilość, i rate, czyli częstotliwość. Wybierzmy sobie falę, tu jest fala sinus, L, jesteśmy przy L F O dwa, fala sinusoidalna. Te parametry, które są na, na tej, na tej matrycy poniżej, one są, myślę, dla nas czytelne. Okienka, które są po dwóch stronach, mówią nam, którego oscylatora dotyczy ta zmiana generowana przez L F O. Jeżeli to będzie prawe okienko, to jest oscylator drugi, jeżeli to będzie lewe okienko, to będzie oscylator pierwszy. Bardzo prosty, przejrzysty parametr. Czyli tak, włączamy oscylator drugi, czyli nasze L F O będzie miało wpływ na drugi oscylator. Ustawimy sobie często, nie, na razie nic nie ustawimy, będziemy słuchać. Mm. Nic się nie dzieje, dźwięk jest prosty. Teraz popatrzcie, zwiększymy trochę, powiedzmy do dwudziestu pięciu procent. Już coś słychać, ale bardzo nieśmiało. Słyszycie? Zaczyna się tremolo. Jeżeli zwiększymy ilość, czyli to falowanie oscylatora będzie miało większą amplitudę, no to słychać już wyraźnie, prawda?
I nieomalże do przesteru możemy wejść, do takiego nakładania się fal. Oscylator niskoczęstotliwościowy, podobnie jak zwykły oscylator, ma swoje kształty fal. To jest sinus. Jeżeli zmienimy ją na falę kwadratową, no to te zmiany, które słyszeliśmy, będą miały zupełnie inny przebieg. Posłuchajmy. To jest kwadrat, to jest sinus. To jest taka fala o takim zboczu wznoszącym i urwana. I tutaj mamy na odwrót. Teraz co się będzie działo, jeżeli dodamy do tego inne mm, parametry? Bo nie jest powiedziane, że tylko jeden czy dwa parametry można, e, można uruchomić. Można uruchomić dosłownie wszystko. Prawda? To nie ma, nie ma tutaj ograniczeń. Wszystko przez wszystko możemy przepuścić. E, ta e, matryca modulacyjna jest niezwykle, niezwykle bogata, bo jeżeli sobie przemnożymy, e, przeliczymy ilość kombinacji, no to, no to naprawdę mamy całe, całą pracownię alchemiczną ucznia czarnoksiężnika w malutkim programie, w malutkiej apce. Spróbujmy sobie inny parametr uruchomić, na przykład cutoff. Patrzcie, zmienię na, na mikserze, zmienię parametry. Będzie troszkę więcej oscylatora pierwszego, troszkę mniej oscylatora drugiego. Dodamy trochę rezonansu. I to jest tylko cutoff. I teraz możemy sobie do tego jeszcze dołożyć na przykład rezonans oscylatora pierwszego i drugiego też.
Możemy również, jak widzicie, modulować za pomocą L F O efekty, na przykład reverb. Włączamy w tym celu reverb, bo musi być włączony. I słychać, że się pojawia i znika. Jeżeli zmienimy L F O jeden, za pomocą którego modulujemy ten, ten reverb na sinusa, to ten reverb będzie się łagodniej pojawiał i znikał. Sterownik, który mamy tuż koło klawiatury po lewej stronie, czyli tak zwany mode wheel, można zaprogramować w taki sposób, by odpowiadał za, za to, w, jaki, w jakim stopniu załączamy lub odłączamy dane L F O. Domyślnie jest on ustawiony na cutoff, czyli na zamykanie i otwieranie filtra. Można sobie wybrać L F O jeden, L F O dwa, nie? I teraz dzięki temu mm, nie musimy, widzicie, rate w L F O jeden się zmienia, podczas gdy my przesuwamy ten mode wheel. To nam daje możliwość wyjścia z tego ekranu i dalej kontrolowania, e, kontrolowania przebiegu L F O. Poszerzyłem panoramę słuchową i włączyłem arpeggiator, który jest ustawiony na dwie oktawy. L F O można również kontrolować, y, za pomocą tego ekranu, tego, tego panelu X Y, podobnego do, te, do tych paneli, które możemy znaleźć w syntezatorach Korga. Widać, że to dotyczy tylko L F O, y, L F O pierwszego, ale to jest bardzo dużo. Także możliwości modulacyjnych, które dają nam dwa, dwa, y, oscylatory niskoczęstotliwościowe, szybko nie wyczerpiemy.